To pierwsze miodobranie w pasiece Ambrozja. Dwaj pracownicy pracują, odsklepiają zwinnie ramki. Uczą się. A to mój zięć, przyszły następca tronu. Odsklepia piękny miodek mniszkowy z uli wielkopolskich, które zostały zwiezione do Suchej. A tu kolega Bartuś tazą sforą też odsklepia. Pierwszego ula wzięli. Ładny miodek. Będzie czym pohandlować. A się ładnie im to idzie. Szykownie. A tu się już wiruje pierwsza partia rameczek. Szkoda, żeście nie napisali na plastrze 2013, bo to by jeszcze kto pomyśli, że to zeszły rok, no ale <laughs> chyba sama data za siebie mówi. Dzisiaj jest który? 2 czerwca?
No, niedziela.
Niedziela, 9 rano. No, wiruje.
Miodownik.
Miodownicy. No to panowie się przymierzają do drugiego ula. Biorą miodek. Jest po kilku dniach deszczu. Jeden drugiemu podaje. Dość im to sprawnie idzie. Ul Wielkopolski, 3 korpusy, 10 gniazdo, 2 razy 30 nadstawki. Trochę przywlokły, mimo że mniszek w tym roku kwitnął bardzo krótko, ale dosyć to nawet zdążyły przywlec. No, jak jest silna rodzina, dużo pszczoły lotnej, zbieraczki, no to przyniosą.
Mniszek ma bardzo szybką tendencję krystalizacji. Po 2 tygodniach w słoiku już czasami to Bartuś dostaw.
Zostawić?
Pewno.
To się w środku.
Niech im tam świeci. A tu stoimy koło ula, którego zaraz zaczną. Jest to nowy ul Wielkopolsko-Dadanowski. Ramka w poprzek. Wielkopolska. Na zimną zabudowę gniazdo, na ciepłą zabudowę miodnia. W tym roku wykonałem takich uli 12. Widać grubość deski 30 mm, szerokość wylotu, dennica prosta, wszystko bezfelcowe, niemalowany i uważam, że ul niemalowany oddycha i nawet lepiej pszczoły się w nim mają. Zaczyna kwitnąć u mnie czeremcha amerykańska, którą mam na pasiece i poza pasieką. No, teraz się chłopcy biorą za następne go ula. Zobaczymy, co tu piszczy w gnieździe. O, tu już jest szersza ramka, też jest trochę miodu. Na zabudowę ciepłą zaczynają nosić od przodu, z tego co widzę,
Od przodu.
ale dosyć im to nawet idzie. No, żeby mniszek w tym roku kwitnął dłużej, byłoby to znacznie lepsze. No ale co zrobić? Nie kwitnął tak porywczo, więc i tego miodu jest mniej. Następny ulik do odebrania miodku. To już sam kolega Bartek się trudni, bo Adaś odsklepia i wiruje. Trochę tu dużo pszczół w tym ulu jest, dwa korpusy, to jest ul wielkopolski z dadanowską nadstawką.
Widać trochę tego miodu tu jest. No, rozerwa. A, pszczoły są łagodne na tyle, że można sobie grzebać i bawić się.
Tylko palcem nie przycisnę.
Miodek zawartości wody 16%. Prawie się przyda na handelek. Możesz sobie dmuchnąć, jak chcesz trochę. Bo już ja stoję przed wylotem. Zgoń ich tam na dół, przecież miał miotanie.
Zgaśnie.
No bo jak się nie kurzy, no to trudno. <laughs> Zgaśnie. A już tu dociera następny do podkurzacza. No i tutaj jest cały rządek rodzin.